No witam, witam. Jestem teraz w Kordowie kochani, miasto Kordowa, no i jestem tutaj koło katedry. 3. Tak, to jest bardzo piękne. Idziemy do katedry. I tu zbliżamy się do tej katedry. I do

Thank you. Jest cudowny. Kordoba. Ja jedno z miast hiszpańskich.

No se puede. No, no puede ser gimbal. Gimbal. No posible gimbal. Oh. Okay. Tripod gimbal no posible. No. Foto, video, flash, okay. Gimbal no. Gimbal rule. only make stabilization. Eh. No. No La se chine. puede. No se puede. De gimbal only no. Ya, yeah, no. but. Oh, Selfie, palo yes, but gimbal no posible. <laughs> Hay que quitarlo, ¿vale? muszę wam powiedzieć, że mają tu strasznie głupie przepisy telefonem można robić bydło wiecie? można Ale jak jakiś jak telefon na gimbalu to już nie, gimbalem nie można więc będę się starał trzymać stabilizację jak najlepszą. Y si nos olvidamos de que todo es un secreto, aprendimos a ver, amor y si es bueno, soltero. Si nos animamos a vivir un sueño nuestro, aunque no sea fácil, no siempre. Amor del bueno, aprovechemos a vivir este momento. Amor del bueno, tengo mi alma. Тоже были смирены. quando ne i'm just in